Pięć, cztery, trzy, dwa, zero. No jest, brawo! Zapraszamy Państwa serdecznie. Serdecznie Państwa zapraszamy. Kto z Państwa chce wejść?
To miejsce ma służyć turystom, mieszkańcom, ale też i twórcom. Chcielibyśmy łączyć te środowiska. Chcielibyśmy, żeby mieszkaniec mógł sobie przyjść do centrum, pożyczyć książki, dzieje Leska czy jakiekolwiek inne pozycje, usiąść, napić się bieszczadzkiej herbaty czy kawy z miodem, e, zjeść bieszczadzki jakiś drobny poczęstunek. I to miejsce ma żyć, to miejsce ma tętnić życiem właściwie w wielu wymiarach. I mam nadzieję, że mieszkańcy zaakceptują te nowe przestrzenie po liftingu i mam nadzieję, że będą się sprawdzały dla nas wszystkich. Ela odmalowała te malunki zupełnie za darmo. Siedzieli tutaj nocami, to się tak wydaje, ale malowali kilkakrotnie i pracy było mnóstwo. Ja w imieniu swoim, mieszkańców, ale też i turystów, którzy będą, mam nadzieję, licznie to miejsce odwiedzać, serdecznie dziękuję.
Boże, ja również bardzo dziękuję za super spotkanie. Miło w ogóle poznać, naprawdę pytasz w ogóle.
Drodzy Państwo, ja mam nadzieję, że oprócz przyjaciół, którzy wszystko wiedzą o Eli, są też z nami turyści, yy, mieszkańcy, a wydaje mi się, że jest to kobieta, która zasługuje na kilka ciepłych słów. Mieszkanka Leska, która w swojej podróży życiowej przemieszczała różne przestrzenie i myślę, że cały koloryt jej obrazów, piękno wynika z tego, iż zafascynowała się w którymś okresie i mieszkała na Krecie, mieszkała w Londynie.
Maluję głównie techniką olejną. E, w swoim właściwie stylu, który wypracowałam przez lata. To nie jest tak, że tak nagle się powstało, tylko wiesz co, przechodziłam z takiego superrealizmu, e, czyli tak naprawdę z fotografii, gdzie kiedyś miałam takie, wiesz, e, e, chciałam osiągnąć idealizm totalny, ale potem, wiesz co, to chyba takie etapy ma, że przetwarzasz i stwierdzasz, że nie, no taki hiperrealizm jest dla fotografii, tak, przeznaczony, a w obrazach trzeba coś pokazać więcej chyba przez emocje, przez odczuwanie. No i tak staram się to robić z całym sercem.
Pięknie. Wojtek.